Które będą mieli do zaprezentowania nam, przed nami.
Komu?
To jeszcze na koniec, poczekaj, nie, nie, Andrzej, to, jeszcze, to, już, to już musimy powolutku z Arturem kończyć, bo mamy jeszcze parę rzeczy do, do pokazania.
Mhm, proszę.
A pytanie ma do ciebie Andrzej, takie sprzed dwunastu lat. Trochę się studio zmieniło, tak, Andrzej, Andrzej Twarowski, którego tutaj siedzisz.
Andrzej?
Uwaga, oglądamy.
Powiedz, czy czujesz się gwiazdą?
Nie, na pewno nie.
Ale sporo jest ostatnio szumu wokół twojej osoby. Jak to, jak to znosisz? Właściwie jak się bierze jakąś sportową gazetę, to gdzieś tam na pewno jest coś o, o Wichniarku.
To znaczy myślę, że to wszystko się bierze z tego, że dosyć dobrze zacząłem grać w tej rundzie jesiennej tego sezonu. Zacząłem, zacząłem strzelać bramki, także myślę, że nie jest to na wyrost te wszystkie artykuły, te wszystkie wywiady, także bardzo się, się z tego cieszę, ale w żadnym wypadku nie chcę się robić tutaj żadną gwiazdą. Zostałem tym samym chłopakiem, który był i, i myślę, że tak będzie, będzie dalej.
To jak, czujesz się gwiazdą?
Niezły obciach. Mówię o sobie. Ty się nie zmieniłeś.
Nie, wiesz, ale jak tak spojrzałem, to ja wyglądałem słabo, ale... Ale... Także teraz ci ta fryzura troszeczkę lepiej, lepiej, wiesz, bo mówiłeś o mojej, nie?
Długo szukałem, długo szukałem.
Także, także ja cię teraz już wiesz, no. No tak jak mówiłem, no wiesz, no.
Czy czujesz się gwiazdą?
Młodość rządzi się swoimi prawami, no. Także miałem, nie, po prostu źle się wypowiedziałem, miałem powiedzieć, że są na wyrost, nie?
Czy czujesz się gwiazdą?
Te, mhm. te wszystkie tam artykuły.
A czy czujesz się teraz gwiazdą?
Ale nie rozpatruję tego w takich kategoriach.
No, wrócił król Artur. To taki, to taki...
A ten przydomek to ciebie denerwuje? To takie trochę pretensjonalne. Ten Keniś, Artur, tego, śmego.
Nie ja sobie go wymyśliłem.
Ale pytam się, czy tobie się podoba? No domyślam się, no już chyba aż tak bardzo zakochany w sobie nie jesteś, no żeby...
Ale tu, tu, ale tu nie ma... Ale tu nie ma, czy mi on się podoba, czy mi się on nie podoba. Taki, taki jest ten przydomek, tak, no i co? Nie zastanawiam, nie zastanawiałem się nad tym.
No widzę, że, widzę, że nie jest najgorzej, czujesz z tym, z tym, z tym przydomkiem.
Nie, nie zastanawiałem się nad tym, no zadajecie mi pytanie, naprawdę już dzisiaj jestem już troszeczkę taki zmęczony, bo ciężkie pytania mi tutaj zadajecie i staram się z nich wybrnąć tak tutaj, no, profesjonalnie.
Artur, chciałbym ciebie spytać jeszcze o Roberta Lewandowskiego. Jakie, jaką ty mu wróżysz karierę?
Na koniec.